W niedzielę 10 maja 2015 roku z londyńskiego kanału Grand Union w Małej Wenecji wyłowiono walizkę, w której znajdowały się zwłoki młodej kobiety. Śledczy próbują dowiedzieć się, kim jest ofiara oraz kto umieścił jej ciało w kufrze. Niedługo później 38-letni Tomasz zgłasza na policję zaginięcie swojej dziewczyny. Jak doszło do tej tajemniczej śmierci? Co łączy te dwa wydarzenia? Zostań i posłuchaj. Jest 29 kwietnia 2015 roku. Ewa tego dnia była bardzo niespokojna. Od samego rana nie mogła dodzwonić się do swojej córki, która od 3 lat mieszka w Londynie. Kobiety pomimo dzielącej je dużej odległości były ze sobą w stałym kontakcie. Każdego dnia prowadziły długie rozmowy telefoniczne, a gdy nie pozwalał na to czas, wymieniały się krótkimi wiadomościami SMS-owymi. Takie milczenie ze strony Marty było do niej bardzo niepodobne. Dziewczyna nie odbierała telefonów i nie odpisywała na SMS-y od wczoraj. Ewa stara się samej sobie tłumaczyć nietypowe zachowanie córki. Może zepsuł jej się telefon, a może pojechała gdzieś na wycieczkę ze swoim chłopakiem. Może wydarzyło się coś w pracy. Marta mieszka w Londynie już od 3 lat. Powodem, dla którego wyjechała z rodzinnej wsi Trzeciewiec koło Bydgoszczy, była miłość. Dziewczyna w 2012 roku na czacie randkowym poznała Tomasza. Mężczyzna od 4 lat mieszkał w Anglii. Emigrował już w 2008 roku i przez pierwsze 4 lata mieszkał w Irlandii. Pracował jako kierowca wózka widłowego. Uczucie między parą było tak silne, że Marta zdecydowała się zmienić całe swoje życie, postawić wszystko na jedną kartę i wyjechać za granicę. Nie jechała w ciemno, miała już załatwioną pracę. Założenie rodziny było jej wielkim marzeniem. Gdy poznała Tomka, wiedziała, że to ten jedyny, na którego tyle lat czekała. Dla zakochanej 23-latki nie stanowiła problemu nawet 15-letnia różnica wieku. Zresztą w rodzinnej wsi nic ją nie trzymało. Po skończonej szkole handlowej w Bydgoszczy nie widziała dla siebie dużych perspektyw w Polsce. Wyjazd do Londynu zapowiadał się być bardzo ekscytujący.
Nie dość, że będzie mieszkać z miłością swojego życia, to i zarobi o wiele lepsze pieniądze. Ewa przeżywała wyjazd córki, bo to kolejne dziecko, które wyjechało. Syn od kilku lat mieszka w Holandii. Wyprowadził się tam zaraz po ślubie. Jednak zarówno ona, jak i jej mąż nie chcieli układać życia swoim pociechom i akceptowali podejmowane przez nich decyzje. 6 miesięcy później Marta wyprowadziła się do Anglii. Para zamieszkała razem na Buckingham Road w Harlesden. To dość popularna dzielnica, na której mieszka duża ilość emigrantów z całego świata. To właśnie tą część Londynu wybierają przyjeżdżający do stolicy ludzie, którzy poszukują lepszego życia. Jest tu dużo przystępnych cenowo mieszkań, ale i też lokali socjalnych, z których korzysta wiele mieszkańców. Marta szybko zaklimatyzowała się w Londynie. Podjęła pracę jako kasjerka w polskim markecie o nazwie Poziomka. Sklep był praktycznie kilka ulic dalej od jej domu. Pracodawca wiedział, że zatrudnił skarb. Dziewczyna była bardzo otwarta, pracowita i punktualna. Klienci chwalili ją za miłą obsługę. Otaczała się praktycznie samymi Polakami, więc nie odczuwała tak bardzo trudów, z jakimi zazwyczaj zmagają się emigranci. Zresztą dziewczyna nigdy nie miała problemu z zawieraniem nowych znajomości. Była bezpośrednia, otwarta, miła. Ludzie szybko ją zapamiętywali, bo farbowała włosy na rude odcienie. Marta nie opowiadała za dużo o swoim życiu miłosnym, zarówno rodzinie, jak i znajomym czy współpracownikom. Jeśli sami chcieli się czegoś dowiedzieć, to doskonałym źródłem był Facebook, na którym dziewczyna dzieliła się swoim szczęściem. Umieszczała wspólne zdjęcia z Tomaszem i wrzucała posty, w których wyznawała mu miłość. W jednym napisała: Dla mojej Tomusi. Szczęście nie jest mglistym marzeniem, jest tylko jedno szczęście w życiu – kochać i być kochanym. Ewa 2 dni po braku kontaktu ze strony córki postanawia zadzwonić do Tomka. Mężczyzna odbiera telefon i zaniepokojonej kobiecie tłumaczy, że para ze sobą zerwała i nie są już razem. Marta miała mieć romans i go zostawić. 29 kwietnia, gdy wrócił z pracy, zorientował się, że Marta się wyprowadziła, bo nie było w domu żadnej jej rzeczy. Nie ma pojęcia, gdzie kobieta może być. Ewa od razu powiedziała Tomkowi, że trzeba rozpocząć poszukiwania. Ten jednak powiedział, że jego zdaniem nie ma to sensu, bo trzeba dać Marcie trochę przestrzeni. Jak ochłonie, to wróci lub się odezwie. Tłumaczy Ewie, że widocznie dziewczyna potrzebuje czasu, by pobyć sama ze sobą i przemyśleć parę spraw.
To mogłoby się zgadzać, bo Marta przed zaginięciem zmieniła status związku na Facebooku na to skomplikowane. Jednak matczyne serce kobiety podpowiadało, że coś jest nie tak. Takie zachowanie nie pasowało do Marty. Nawet jeżeli rzeczywiście dziewczyna zostawiła Tomka dla innego mężczyzny, to nie jest powód, by zrywać kontakt z rodziną i nie dawać żadnej oznaki życia. Ewa prosi mieszkających w Londynie kuzynów córki, by ci na własną rękę spróbowali dowiedzieć się czegoś na temat zaginionej. Przede wszystkim poszli do sklepu, w którym pracowała. Marta bardzo poważnie podchodziła do swojej pracy, więc jeśli gdzieś wyjechała, to musiała powiadomić o tym swojego szefa. Mieszkająca na miejscu rodzina dowiaduje się od przełożonego Marty, że dziewczyna napisała mu 27 kwietnia SMS-a, że musi jechać do Polski, bo jej mama jest bardzo chora. Ta wiadomość zdziwiła mężczyznę, bo Marta mieszkała zaledwie kilkaset metrów od sklepu. Gdy miała jakiś problem lub chciała wziąć wolne, to zawsze przychodziła osobiście. Nigdy nie kontaktowała się z nim przez telefon. Niestety była to jedyna informacja, jaką kuzynom udało się ustalić. Marta była skryta i nie opowiadała o swoim życiu nikomu. Dni mijały, a po dziewczynie nadal nie było żadnego śladu. Pierwszy przełom przyszedł 5 maja. Marta na swoim Facebooku opublikowała wpis na tablicy Tomasza, w którym wyznawała mu miłość. Pisała: proszę, kochaj mnie jak kochałeś, bo to żaden wstyd. Dziękuję ci, kochanie, za to, co dawałeś mi. Myśląc o tym wszystkim, lecą mi znowu łzy. Podziwiam cię za tą wytrwałość przez te lata, miesiące i dni, że miałeś w sobie tyle miłości i zaszczepiłeś ją mi. Teraz zaczynam to rozumieć, mimo wstydu i żalu, że jednak ty nim byłeś, moim darem z niebios, tam na tym portalu. Kiedy gdzieś i kiedyś się znowu spotkamy, proszę, przytul mnie mocno, a zasklepi to nasze rany. Popatrz głęboko w moje oczy, a z policzków wytrzyj mi szczęścia łzy. Pocałuj mnie prosto w usta, tak jak potrafisz, tylko ty. Aktywność na Facebooku Marty daje rodzinie nadzieję, że może rzeczywiście dziewczyna gdzieś wyjechała i chce na jakiś czas się odciąć i ułożyć sobie wszystko w głowie. Jeszcze tego samego dnia Marta wysyła do swojej najlepszej przyjaciółki Ani wiadomość na portalu społecznościowym, w której pisze: Kiedy Tomek poszedł we wtorek do pracy, spakowałam kilka rzeczy i wyszłam. Nie chcę nawet myśleć o tym, co on teraz czuje.
Dodała, że ma mieć paranoję i czuć się jak szalona. Ania odpisała Marcie, by ta wróciła do Tomka i go przytuliła. Namawiała przyjaciółkę, by przestała go kontrolować. Tłumaczyła Marcie, że są silnymi kobietami i ze wszystkim sobie dadzą radę. Ania mieszkała nad parą w tym samym bloku. Zaprosiła kiedyś Martę i Tomka na wspólnego drinka i dziewczyny od razu się polubiły. Miały takie same podejście do życia. Nie lubiły imprezować. Wolały spokojne wieczory przy książce. Tomek wydawał się być Ani fajnym facetem. Uważała, że są idealną parą. Mężczyzna troszczył się o Martę, a i ona jasno dawała znać, że go kocha. Poszukiwania Marty trwały nadal, choć nieoficjalnie, bo nikt nie zgłosił zaginięcia dziewczyny na policji. Tomasz nie chciał tego zrobić, a rodzice mieszkający w Polsce niewiele mogli zdziałać. Ewa wzięła kilka dni wolnego, pojechała wraz z mężem do Bydgoszczy, by tam zgłosić w komendzie policji zaginięcie córki. Jednak stróże prawa nie przyjęli zgłoszenia. Jest 10 maja. Na kanale Grand Union w dzielnicy Mała Wenecja odbywa się jak co dzień rejs. To jedna z atrakcji Londynu, gdzie podczas trwającego 90 minut rejsu łodzią można zwiedzić tętniące życiem weneckie wybrzeże oraz zobaczyć kultowe zabytki tej dzielnicy. Mała Wenecja łączy ze sobą dwa kanały przepływające przez Londyn. Jest idealnym połączeniem Starego Świata i współczesnych atrakcji. Zachwyceni turyści podziwiają najlepsze widoki w mieście. Chłoną każdy moment. Ich rejs przerywa jeden z podróżujących, który zauważa dryfującą po wodzie dużą czarną walizkę. Ktoś krzyczy, że z walizki wystają ludzkie, rude włosy. Jednostka policji morskiej oraz wezwana straż pożarna wciągają walizkę na pokład. Podejrzewają, że mogą znajdować się w niej ludzkie zwłoki, więc wzywają policję. Przybyli na miejsce funkcjonariusze otwierają walizkę. Ich oczom ukazuje się ciało kobiety ułożone w pozycji embrionalnej. Owinięte było w worki na śmieci i zasłony. Zwłoki były w stanie znacznego rozkładu. Policja nie miała pojęcia, kim może być ofiara, bo w ostatnim czasie nie mieli żadnego zgłoszenia dotyczącego zaginięcia kobiety. Dodatkowo stan zwłok nie pozwalał ustalić, co było przyczyną śmierci. Nie można było nawet ustalić cech charakterystycznych wyglądu ofiary. Znalezione zwłoki zostały zabrane do kostnicy w celu wykonania sekcji zwłok.
Policja angażuje w śledztwo media, w prasie i w telewizji. Pojawiają się ogłoszenia, że w kanale Grand Union znaleziono zwłoki młodej kobiety. Śledczy proszą o pomoc w ustaleniu, kim może być ofiara. Główny inspektor, który prowadzi sprawę, prosi o kontakt wszystkie osoby, które korzystają z kanału lub mieszkają w okolicach i słyszały lub widziały coś podejrzanego. Może ktoś ma wiedzę na temat czarnej walizki wyłowionej z rzeki. Policja prowadzi śledztwo. Ewidentnie mają do czynienia z morderstwem. Przypadkowy przechodzeń na trasie prowadzącej do kanału natknął się na resztki spalonych dokumentów i kart bankowych. Były to dokumenty należące do Marty Ligman. 11 maja na policję zgłasza się Tomasz, który w końcu zdecydował się zgłosić zaginięcie swojej dziewczyny Marty. Tłumaczy policjantom, że od dłuższego czasu nie widział swojej partnerki, bo ta miała mieć romans i go zostawić. Tomasz nie umiał jednak wyjaśnić policjantom, dlaczego na drodze do kanału znaleziono polski dowód osobisty Marty oraz jej kartę bankową. W związku ze śmiercią Marty aresztowano trzech mężczyzn. Dwóch z nich zostało zwolnionych za kaucją. Trzecia osoba, czyli Tomasz, został aresztowany. Okazuje się, że policja dotarła do kamery monitoringu, którą miał zamontowaną mieszkający obok domu Marty i Tomka lekarz chirurg. Nagrania trwające setki godzin zostały starannie przejrzane przez techników. Policja chciała ustalić, kiedy Marta wyszła z mieszkania i w którym kierunku zmierzała. Kamery uwieczniły jednak inny skrywany od 2 tygodni przez Tomasza sekret. 1 maja o godzinie 6:30 rano kamery nagrały, jak mężczyzna wychodzi z domu i ciągnie za sobą dużą walizkę. Droga, którą pokonał, zajęła mu mniej niż 20 minut. Dotarł do londyńskiego kanału Grand Union, gdzie prawdopodobnie wrzucił do wody ciągniętą walizkę, ponieważ kilka minut później został uchwycony przez kamery, jak idzie już bez niej. Dodatkowo ma mokre spodnie. Następnie wstępuje jeszcze do baru na drinka i wraca do domu. Wyniki sekcji zwłok ujawniają, że ciało kobiety znajdowało się w wodzie już od 2 tygodni. Ofiara miała mieć obrażenia powstałe w wyniku pobicia. Na jej ciele znajdowało się wiele siniaków. Doszło również do hipotermii. Według patologa nie można wykluczyć, że kobieta w chwili umieszczania w walizce mogła jeszcze żyć. Jako przyczynę śmierci oficjalnie podano powikłania powstałe w wyniku tępego urazu tułowia i kończyn w połączeniu z hipotermią. Tomek zostaje oskarżony o zabójstwo Marty. 31 lipca zostaje doprowadzony do sądu na posiedzenie przed rozprawą główną. Zostają przedstawione mu zebrane nagrania z kamer monitoringu. Pod naporem dowodów Tomasz pęka i przyznaje, że wrzucił zwłoki swojej dziewczyny do rzeki, jednak powtarza, że nie zamordował Marty.
Według jego wersji 29 kwietnia miał wrócić do domu z pracy i zastać Martę leżącą na sofie. Myślał, że dziewczyna śpi, ale zauważył, że jej usta i oczy są otwarte. Gdy zapalił światło, nie było z jej strony żadnej reakcji. Sprawdził jej puls i stwierdził, że nie ma tętna. Położył ją na podłodze i zaczął reanimować, jednak bezskutecznie. Tomasz zasugerował, że przyczyną śmierci było połączenie amfetaminy i problemy zdrowotne. Mieli wcześniej od 24 do 28 kwietnia chorować i spędzać całe dnie w domu. Uprawiali wtedy sadomasochistyczny seks, oglądali filmy pornograficzne i brali narkotyki. Gdy sędzia zapytał go, dlaczego nie skontaktował się z policją ani nie wezwał pogotowia, gdy rzekomo znalazł ciało Marty, która przedawkowała narkotyki, odpowiedział, że przestraszył się problemów wynikających z obecności narkotyków w domu. Bał się, że zostanie oskarżony o jej śmierć, więc zdecydował, że pozbędzie się jej ciała. Miał czuć się okropnie, poczuł się winny z tego powodu, miał wyrzuty sumienia, że nie powstrzymał jej przed braniem narkotyków. Jeszcze tej samej nocy przyniósł ze strychu starą walizkę i umieścił w niej dziewczynę. Następnego ranka po godzinie 6 udał się nad kanał. Prowadzone śledztwo wykazało, że związek Tomasza i Marty nie był tak piękny, jak kobieta starała się przedstawić w swoich mediach społecznościowych. Współpracownicy Marty mieli opisać Tomasza jako obsesyjnie zazdrosnego i kontrolującego chłopaka. Miał być również wobec niej agresywny. Tomasz przez 3 lata trwania ich związku miał być uzależniony od amfetaminy, co bardzo wpływało na jego zachowanie. Nie dbał ani o siebie, ani o swoje otoczenie. Skupiony był tylko i wyłącznie na Marcie, miał obsesję na jej punkcie. Musiała mówić mu wszystko, gdzie idzie, z kim i na jak długo. Cały czas do niej dzwonił. Codziennie przychodził po nią do pracy, by razem wracali do domu. Nie pozwalał jej zawierać nowych znajomości. Nie mogła również być blisko z osobami, które już znała i którym mogłaby się zwierzać i u których w razie problemów mogła szukać pomocy. Pewnego razu zażądał nawet od szefa Marty, by ten pokazał mu nagrania z kamery przemysłowej sklepu, aby mógł sprawdzić, czy rzeczywiście dziewczyna była w pracy. Niejednokrotnie współpracownicy mieli widzieć Martę z obrażeniami na twarzy i ciele. Ta jednak nigdy nie chciała rozwijać tematu i nie wdawała się w dyskusję. Tomasz tłumaczył te obrażenia ostrym seksem, gdy oboje byli pod wpływem amfetaminy. Współlokator pary miał zeznać, że w Wielki Piątek przed świętami wielkanocnymi miał słyszeć krzyki i kłótnie dobiegające z ich mieszkania. Zauważył, że Marta ma podbite oko. Gdy zapytał się jej, czy wszystko w porządku, czy potrzebuje pomocy, to ta odpowiedziała, że wszystko jest dobrze, a rana na oku powstała dlatego, bo pękły jej okulary na nosie.
Tomek często miał tuszować ich kłótnie, puszczając głośną muzykę. Okazuje się, że posty, które publikowała Marta 5 maja na Facebooku, wychodziły spod ręki Tomasza, który miał dostęp do telefonu dziewczyny i korzystał z zainstalowanych w nim aplikacji. Zdaniem policji 23-latka nie mogła być jednak autorką postów, bo już wtedy była martwa. Prawdopodobnie to jej partner zamieścił wpis w celu zmylenia śledczych. Chciał wmawiać rodzinie i znajomym Marty, że dziewczyna nadal żyje. Tak samo Ania, która 5 maja rozmawiała z Martą, nie wiedziała, że tak naprawdę pisze z Tomkiem. Kobieta zgłosiła się do śledczych prowadzących sprawę i wyjawiła szczegóły jej majowej rozmowy z przyjaciółką. Podczas niej Tomasz w imieniu Marty miał proponować Ani trójkąt. Kobieta próbowała ignorować te wiadomości, ale Marta, a raczej Tomek, cały czas do niej pisał. Ania miała czuć się bardzo nieswojo. Były z Martą świetnymi przyjaciółkami i takie teksty po prostu do niej nie pasowały. Nigdy wcześniej nie sugerowała czegoś takiego. To było zupełnie nie w jej stylu. Marta była miła, trochę nieśmiała i nigdy nie była tak wulgarna. Pod koniec ich rozmowy Marta miała podziękować Ani, że jest tak dobrą przyjaciółką. Ania po tak nietypowej konwersacji zdecydowała się odwiedzić Martę i porozmawiać z nią. Ta jednak nie otwierała drzwi. Nie odbierała również telefonu. Zdecydowała więc, że da jeszcze trochę czasu przyjaciółce na poukładanie swoich spraw i wtedy spróbuje się z nią skontaktować ponownie. Nie zdążyła. Gdy dowiedziała się o śmierci przyjaciółki, myślała, że to wielka pomyłka. Czuje obrzydzenie do Tomka, który pisał do niej tak obleśne rzeczy, podczas gdy Marta leżała martwa w kanale. Ania wspomina detektywom, że w styczniu tego roku zaczęła mieć podejrzenia, że Tomek może znęcać się nad Martą. Przyjaciółka wpadła do niej w odwiedziny i miała na sobie wielkie okulary. Gdy Ania zapytała jej się, dlaczego ma na sobie okulary, to ta odpowiedziała, że popsuły jej się soczewki kontaktowe. Ania domyśliła się, że Marta próbuje ukryć siniaki. Sytuacja miała powtórzyć się w kwietniu. Wtedy dziewczyna tłumaczyła swoje obrażenia tym, że potknęła się o kamień. Ania widziała zmianę w zachowaniu jej przyjaciółki. Marta miała stać się cicha i smutna. Ania to była jedyna przyjaciółka, z którą Tomek pozwalał Marcie utrzymywać kontakt. Zapewne dlatego, że kobiety podczas swoich spotkań siedziały w mieszkaniu, nie wychodziły na imprezy, gdzie mogłyby porozmawiać z innymi mężczyznami. Ania proponowała Marcie, żeby gdzieś zgłosiła zachowanie Tomka, ale Marta nie chciała nawet o tym słuchać. Musiała być przerażona i zmanipulowana. Marta miała nadzieję, że Tomek jej się oświadczy. Desperacko pragnęła mieć dzieci. Nikt nie domyślał się, jakim potworem był Tomek i z czym na co dzień mierzyła się Marta.
Policja nie podaje do publicznej informacji miejsca, w którym ofiara miała zostać zamordowana. Prawdopodobnie nie doszło do tego w mieszkaniu pary, bo ich współlokator, też Polak, niewiele mógł powiedzieć śledczym o zwyczajach panujących w tym domu. Obecność współlokatora mogła sprawić, że Tomek nie chciał ryzykować, dlatego dokonał mordu w jakimś innym ustronnym miejscu. Jednak gdzie? Nie wiadomo. Jedno jest pewne. Tomek znęcał się nad Martą 3 dni, od 28 kwietnia do 1 maja. 12 października rozpoczął się proces. Ława przysięgłych odrzuciła wersję, jakoby Tomek 29 kwietnia wrócił do domu i znalazł martwą Martę na sofie. Śledczy są przekonani, że zgromadzą dla sądu wystarczające dowody, by skazać Tomasza za zabójstwo. I tak się też dzieje. Tomasz zostaje skazany na dożywocie z możliwością warunkowego zwolnienia po minimum 18 latach spędzonych za kratami. Wyrok ten nie wzbudził w Tomku żadnej reakcji.